Siemaneczko mordeczki, jak już wiecie, ja jestem MaweR i zaczniemy dzisiaj nową serię z Human Fall Flat z ekipą. Jeżeli wam się spodoba seria i spodoba się nasza gierka, co na pewno wam się spodoba, będą fajne akcje, będzie śmiesznie, będzie się działo, więc jeżeli wam się seria spodoba, zostawcie lajkacza, subskrypcję na kanale, napiszcie coś fajnego w komentarzu, no i żeby nie przedłużać, zapraszam do oglądania. Panie, panie dziecko, ale to jest y, kanał y, y, dla dzieci.
Uhuhu. A to dobre to jest.
Family friendly, family
Family friendly.
To dobre to.
friendly. E, Bobas, chodźcie po kołysam w betoniarce.
<laughs>
Dobra, dawaj.
Cześć i czołem, witamy was z humorem.
Sorry.
Jest z nami Bobas Andrzej, zwany mister Cortex.
Siema.
I jest ze mną pies Burek bez nogi Vigo.
Siemanko.
Siemanko. I lecimy teraz z tematem. Deską go! Deską go!
A jak złapię, to urwę. Pa, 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 pa.
Deską go!
Kup się.
Dawaj no, dawaj tą deskę, puść tą deskę.
Nieważne.
Ła!
Ała!
Dobra.
Dobra.
O, a ja idę oknem.
<laughs> A my się męczymy! A my się męczymy, nieźle.
Czekaj, o!
To też można?
O, pasuje to do mnie. No.
Tato, tato!
Fu.
Ale...
Można to jeść?
A, tak, jedz.
A dlaczego ty nie masz... Dlaczego ty nie masz nogi? <laughs>
Tato, można to zjeść?
Nie wiem.
Stój!
Chodź.
Dostaniesz mandat w wysokości pięćset złotych za y, zepsucie muru, który powstał przed, y, przedwczoraj.
A.
Ale to nie ja! To nie ja!
Oni dostaną mandat za zepsucie muru, a ja nie
Ja widziałem. Idziemy teraz
To
dostanę żadnej
do...
on!
kary za walenie kryształu.
Idziemy do pierdzila.
To on! To tamten!
<laughs>
Tamten to zrobił! <laughs>
Jo nie, jo, jo nie chciał, jo nie wiedział.
Ja, ja, ja to walę kryształ.
Ja nie wiedział! Ja nie wiedział!
Ja walę kryształ.
Po...
Ła!
Ale to jest... Y,
O!
Ła!
y, panie, panie dziecko, ale to jest y, kanał y, y, dla dzieci.
Uhuhu. A to dobre to jest.
Family friendly!
Family friendly.
Family friendly!
To dobre to.
E, Bobas, chodźcie po kołysam w betoniarce.
<laughs> Koza śnieżna.
Dobra, dawaj. Zostaw, tato, ja chcę do betoniarki, tam, ja chcę tam.
Nie.
Tato, puść, nie. Puść mnie.
Idziemy.
Piesku, pomóż.
Nie można tak, y, nie można, panie, tak robić.
Tato, ja się chcę bawić. O, dobrze, starego do
Zostaw go!
<laughs>
Idziemy!
betoniary, starego do betoniary, kurwa.
Idziemy!
<laughs> O, uciekł. Dawaj go, do betoniary. Dobra, ja, ja chcę, ja idę do betoniary.
O!
Dawaj, kuś tego.
<laughs> Stary poleciał.
Złamałem nogę.
<laughs> Sorry, to nie ja.
Panowie. Hejo!
O.
Sie...
Wrecking Ball!
Hej!
Nie wiem, czekaj, złapię się.
Siema.
O!
O, o, o! Zabrałeś mi kulę, lecę! O, wow.
Zaraz puszczę, zaraz popuszczę.
Dawaj! Dawaj!
Bujaj się! I came in like a wrecking ball!
<laughs>
Czekaj, ja też chcę.
Czekaj, bo, bo wy, wypadłem.
O nie!
Daj go tu.
Wypadłem, czekaj.
Czekaj, doskoczę.
Puść się! Puść się!
<laughs> Ja nie chciał, ja nie wiedział.
<laughs>
Go.
Oni się tam dobrze bawią, a ja tu walczę o przeżycie, kuźwa, nie mogę. Życie na
Dobra,
Ale gdzie ty jesteś?
krawędzi.
już <laughs> on skacze przez to.
Dyndam! Dyndam!
Gdzie?
Dyndam!
Gdzie dyndosz?
Gdzie? O, widzę go! <laughs> Sorry, stary, puść się!
Ty może się nie puszczaj.
Nie, nie poddam się. Właśnie, ja mam dopiero trzy latka. Ja nie wiem, co to
I se dyndoj.
Dwa i pół.
znaczy.
Teraz te dyndoj. <laughs>
Czekaj.
Gdzie ty jesteś? E, Bobas?
Ech.
No tutaj jest na dole, teraz centralnie pod kulą.
Czekaj, zobaczę.
Czekaj, bo mi się o, ręka w łokciu połamała.
Patrzcie, widzowie.
Tu jest na dole.
Jedziesz!
Zaraz, jak ja ta, zaraz tam
Pomogę ci! Chodź!
Hej, mam jakiegoś świętego Mikołaja na akcji. Zobacz.
O! Zabieramy go, chodź. Zobacz. Nie, gościu sam się wywalił.
kiedyś wejdę.
O, ja też. I cię rzucę zaraz.
Nie, nie puszczaj!
Czekaj.
Nie puszczaj!
<laughs>
Trzymaj!
Wszyscy razem! <laughs> O nie!
No nie, no trzech to nie udźwignę.
Musnęło mnie.
Gdzie cię kurwa?
Ja zepsuję tą ścianę z bani, kurwa. O, z dynia!
<laughs>
Widziałeś? Widziałeś? Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś?
Ej!
Tak z bani! Bani rozwaliłem, tak o, tak o, tak o.
Proszę mną nie telepać.
Czekaj, trzeba się tych cegiełek pozbyć.
Proszę mnie nie telepać. Puść mnie, puść mnie.
Cegiełki trzeba posprzątać.
Puść mnie. Puść mnie.
Ej! Nie.
Ojej.
Ale na... Jak ci mówiłem, rób to z głową, to nie, nie oznacza, żebyś tak tego zrobił.
Łap skrzynkę.
<laughs> Łap skrzynkę. Gdzie na mordo?
Chłopaki, ła, jestem.
Złaź z tego, złaź z tego.
Puść mnie! Nie! Ja chcę na górę!
To jest niebezpieczne. Nie róbcie tego w domu.
Za pampersa mnie trzyma! Za
<laughs>
Cześć chłopaki!
pampersa mnie złapał! Zboczeniec!
Cześć chłopaki!
Policjant zboczeniec. Siema!
Cześć!
Opa, ja się rozbujam.
Pomogę wam.
Dzięki.
O kur... Chłopaki, jest problem. <laughs>
<laughs> Chłopaki, jest problem. Tutaj wal,
Czekaj, ja sobie poradzę.
Poczekaj.
tu. O, o, za rączkę mnie trzyma.
Ja, ja mam, ja mam drogę. Ja mam drogę na skróty.
Puść mnie! Puść mnie, ja to rozwalę młotkiem. O.
<laughs> Jeee!
<laughs>
Cieszymy się razem. Jeee! No, gościu, nie można tak zrobić.
O, puść mnie!
<laughs>
Zaraz będę, chłopaki, zaraz będę.
Dobrze. Dobrze. Chuś tu, chuś tu.
Idzie mi wyśmienicie.
Puść mnie! Nie... <laughs> O, dobra, nie dałem rady, dłużej nie dałem rady. Sorry, mordo.
Ej, o.
Dobra, mamy to.
Nara.
Idziemy!
To.
Ej, a wiecie, co tutaj trzeba było zrobić, żeby tam to otworzyć?
Co?
<laughs> A nie, spadłem! No bo tam rurka była taka żółta.
A.
Ja złapię.
Trzymam to. Trzymam to. Idź ta tam.
Mordo, podsadź mnie, podsadź mnie, mordo, podsadź mnie.
Tam jest otwarte.
Czekaj, się wspnę się jak strażak sam. O! Dobrze.
<laughs> Możesz zatańczyć na róże teraz. O, czekaj, ja wiem jak...
<laughs>
Ja, ty, ja wiem, co tu trzeba zrobić.
Otwórz.
Pa, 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 pa. Pyk. Puść to. Widziałeś?
O.
Uuu.
Uuu.
Big brain.
Ja idę!
Jest. Jest klawo.
Nie w tę stronę, czekaj.
Kamerką wtedy w dół.
Tak o.
Poczekaj, ja chcę mu pom- Poczekaj, ja chcę mu pomóc!
<laughs>
Puść mnie! Puść mnie!
Czekaj,
No.
Gdzie
nie sięgam drugą ręką.
A i co teraz?
<laughs>
A i co teraz? <laughs> Taki byłeś mądry? Nie!
Uju!
<laughs>
O.
<laughs> Ten co tam się siłuje.
Help me! Help me!
Jurek, czekaj! A!
O nie!
A nie lepiej byłoby ci spaść od razu?
Nie!
Nie, ja mu pomogę! Ja go uratuję!
O nie! Czekaj! Trzyma, o, trzymałem cię za dupcie chwilę.
Czekaj, już do ciebie idę. Łap mnie za dupcie.
Po, poczekaj, muszę drugą rękę ustabilizować.
Wow! Wigu, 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 turu, tu, turu, turu, tu.
Czekaj.
Wigu, wigu, wigu.
Ej, ale nie za jajka! Nie za jajka!
Turu, tu, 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 tu,
Za udo
Przestań!
tu.
trzymam.
Wow!
Pomóż! Po... Policjant, pomóż!
Help!
Jesteście aresztowani!
Ty pomóż, a nie aresztuj! Szybko!
<laughs>
O nie!
No nie.
Taki,
Dobrze.
Ej, chłopaki.
skaczemy!
Dobra.
Ej!
Ej, pokaza- pokazać wam wściekłego psa?
Ui!
No.
No dawaj.
Au!
<laughs> Ej, a pokazać wam baby goryla?
No.
Patrz.
<laughs> Aż spadł.
Czekaj, trzeba dobry rozbieg wziąć i...
Robię rozbieg z kilometra. Aż bursztyny.
Kolanami na ryj.
Aż bursztyny wywaliło w powietrze.
Nie, nie! Futryny się przytrzymam, nie zrzucisz mnie. Nie zepniesz mnie.
Ej, dobra, tutaj e, chyba się coś...
Dawaj go! Dawaj go!
Nie, nie!
Dawaj go!
Co wam to biedne dziecko zrobiło?
Ale to jest koza gierka.
No to jest tak bekowe.
Lecę.
Kochani, jeśli wam się gierka spodobała, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie
Co teraz? Teraz się trzeba tego pozbyć.
Czekaj, nie, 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 nie otwieraj tego jeszcze, nie otwieraj tego jeszcze, nie otwieraj tego!
subika pod tym kanałem,
Kurwa!
jak chcecie zobaczyć resztę takich odcinków.
Mówiłem! Mówiłem!
Dobra, teraz na górę, tam w tę dziurę.
No ale te... Coś ty...
No nie mamy jak teraz tam wejść.
Coś ty odwalił, gościu.
Czekaj. Ja tam wejdę. Trzeba się rozhuśtać. Nie widzę swojej postaci, nie wiem co robię.
Ja!
Nie mogę się...
Ha. Cienias jesteś. Ja jestem psem, mam lepsze łapy.
Bo ten bobas się nie chce huśtać.
Chłopaki! Zapraszam.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Zapraszam.
Teraz? Ja tu jestem na górze.
<laughs> Patrzcie na ty, patrzcie na pieseła.
Puść mnie! Ja idę pierwszy.
Vigo, co ty robisz?
Idę na górę.
Ale tu jest wejście.
<laughs> Dobrze ci idzie.
Dobrze.
Już prawie.
Jestem! Jestem!
Dobrze.
Aaa!
Jaka cisza.
Chłopaki, patrz ta.
<laughs> Jaka cisza.
Nie widzicie mnie teraz?
<laughs> Ta cisza.
Nie widzicie mnie teraz?
Jej, jej.
<laughs> Nie widzicie mnie teraz?
Tam jesteś.
Nieprawda. Nie mam je.
Dobra, idziemy dalej. Bobas.
Dobra.
Ale weź kamienia. Daj kamienia.
O, daj kamienia. A ja wezmę dwa. Ale mam dużo. Nieważne.
O, za ciężki. Ty, pomóż mi.
Mam dwa kamienie.
Weź to tam. O, dobrze, a ja sobie przeskoczę skik.
Co ty wiesz o kamieniach? Z czym ty idziesz?
<laughs>
Z czym do ludzi?
Pomóc ci?
Nie, za, sam se poradzę. <laughs> Na, na dorsza, kurwa.
<laughs>
Ej, chłopaki, bo ja chyba, chyba grę oszukałem.
Ej, ej, ludzką flagę robię.
No, gdzie ty jesteś?
<laughs> A spójrz w górę.
<laughs>
O,
O, bierzemy tę kulę.
Dawaj ją.
o, czekaj, ja też chcę, ja też chcę.
Wii!
Pojawia na nowo. Maciek! Tam masz skrzynkę! O, to właśnie tą.
Tom?
Tom!
Tom? <laughs>
<laughs> To właśnie ta skrzynka była. <laughs> Właśnie jej potrzebowaliśmy. Tam.
Kurwa.
<laughs> Ale poczekaj, to musi...
O nie, policja, szybko, wskakuj, uciekamy. Uciekaj, trzymaj się. Au! Nie za włosy!
Zostaw go!
Idziemy!
Nie za włosy!
Zostaw go!
Ała!
Idziemy! Do pierdziela!
Zostaw mojego kolegę!
Nie za włosy! Puść!
Idziesz, idziesz do więzienia.
Zostaw go!
Gryź go!
Ale nie mnie po uchu.
Bierz go! Fafik, bierz go! Dobrze!
<laughs>
Uciekam.
Uciekaj! Eee! Ja też ucieknę. A gdzie wy jesteś ta? O, tu jesteście.
Mamy, pro mamy problem.
Ała.
<laughs>
Ale, ale tam jest otwarte, zobacz, wyjście jest otwarte.
Tam!
Urwałem.
Tam oj! Tam oj trzeba iść, tam oj.
Urwałem.
Tam oj.
Ała, puść mnie! Puść mnie!
Idziemy tam oj. Tam oj idziemy. Tam.
Teraz idziemy, teraz trzeba tak.
Tam idziemy.
Czekaj, zobacz, bo tu na górze jest ten, do, do dyndania.
I na barana! Na baranach <laughs> jestem!
<laughs> Kanapka.
<laughs>
Idź tam jo!
We, weź mnie w górę. Podnieś mnie.
Da, weź, wajchę, dawaj.
Majster! Ty lubisz czerwone.
A!
Zostaw to! Moja frytka!
Olu.
Nie oddam.
Zostaw!
Nie oddam.
Zostaw!
Nie oddam.
Moja!
Nie oddam.
Puść ją! Puść ją, powiedziałam!
Nie.
Puść ją!
Nie.
O chuj, dobra.
Oj.
Masz.
I puścił. <laughs> Nie!
<laughs> Jej!
Ta! Moja frytka! Padaj, a puść mnie! Ale puść mnie!
<laughs> Nie będę se dyndął, ile będę chciał.
Trzymam je za nosa! Trzymam je za nosa. Puść mnie.
<laughs> Gdzie mój nos?
Gdzie mój nos?
E, bo on mnie kręgosłup mnie połamie.
<laughs>
No i jak ja mam teraz z tego wyjść?
Ja...
E, bo ja utknąłem chyba. I to tak fest utknąłem. Ja nie trzymam teraz się.
Wysiadł. Ja se wezmę frytkę.
Nie, moja frytka.
Haha, moja. O kurwa.
No nie, już byłem tak blisko.
Zresetował.
<laughs>
Już byłem t...
Bo ja utknąłem.
Kto pierwszy do frytki?
Utkłem.
<laughs> Ten jak się zaczepił.
<laughs>
<laughs> Bitwa o, o frytkę. <laughs> Moja, moja frytka.
Nie! Zostaw!
<laughs>
Nie!
Puść mnie, nie, nie za kapelusz.
Ej! Puszczaj! Ała! Nie! Puść!
Jesteś na aresztowani. Za kradzież frytki.
Puszczaj! Nie!
<laughs> Cyp, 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 dawaj, dawaj, puść mnie.
Nie!
Nie ruszaj się. Znaczy, no, ru- <laughs> puść tam jedzie.
No, ej, nie!
Moja frytka!
<laughs>
Mam!
Moja!
Puść ją! Trzymam was, trzymam was, trzymam was. No nie, no, ale jajca.
Jak mnie złapał, puść mnie!
<laughs> Idzie ze mną.
Ej, chyba skręciłem
Ty.
Puść mnie!
rękę. Ej, chyba...
Huśtane, hu, huśtanie jest zabronione w takim miejscu.
Chyba złamałem rękę, chłopaki.
O kurde.
To nie wygląda dobrze.
Pomogę ci, poczekaj, stój.
Pomóż.
Czekaj, gdzie jest ta ręka? Dawaj. I teraz, pyk, kurwa.
Dzięki.
pięćset złotych się należy.
Chłopaki, ja latam.
<laughs> Ni chuja.
<laughs>
I teraz do tyłu. I do przodu. Do tyłu.
Chodź, baba, spobujamy się.
I do przodu. Jej!
Mam cię!
Pierwszy!
No to chyba mamy to.
Mamy to. Mordeczki, jeśli wam się seryjka spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie coś fajnego w komentarzu. My się żegnamy. Elo chłopaki.
Na razie.
Nara.
Nara, pa.